Cześć, z tej strony Marek. Witam Was jak co tydzień na naszym kanale o aranżacji wnętrz. W dzisiejszym odcinku powiem Wam, które materiały w Waszym domu mogą zniszczyć się szybciej i co zrobić, na co zwrócić uwagę, aby tak nie było. Bo oczywiście wydajemy sporo na materiały typu płytki, farby, blaty, czy podłogi laminowane, czy winylowe, no meble i nie chcemy, aby to się zniszczyło. I właśnie to Wam dzisiaj powiem i na to zwrócę uwagę. Pamiętajcie, zachęcam do tego, naciśnijcie subskrypcję, dzwoneczek, jeżeli tego jeszcze nie zrobiliście, dajcie łapkę w górę. Od razu też napiszcie w komentarzu, jaki odcinek chcielibyście zobaczyć następnym razem. Czy o materiałach, które szybko się brudzą, czy o tym, jak wygłuszyć, wyciszyć pomieszczenie, mieszkanie. Dajcie proszę znać. Jeżeli jesteście zainteresowani, macie jakieś dylematy, zapraszam do siebie na konsultacje i pamiętajcie o moim e-booku, o tym, jak urządzić idealną kuchnię. Linki macie w komentarzu i opisie. Dobrze, na pierwszym miejscu powiem Wam o farbach, bo no to jest materiał, który zawsze kupujemy. Zawsze na to zwracam uwagę. Najczęściej wybieramy farby akrylowe, lateksowe, ceramiczne. Czy jedna jest lepsza od drugiej? Nie. Musimy po prostu popatrzeć, co jest dla nas ważne. Na samym końcu też jeszcze o tym kilka słów powiem. Słuchajcie, najważniejsze, i to będzie chyba dotyczyło prawie wszystkich produktów, o których dzisiaj powiem, czytać karty techniczne danej rzeczy. Nie tylko na cenówkach, co jest napisane. Bardzo dobry przykład będzie to przy panelach. Karty techniczne. Tam macie, jeżeli piszę Wam na farbie ładnie farba zmywalna, to ona może być zmywalna. Można szorować, można, tylko ile, do kiedy? Słuchajcie, to ma się brud zmywać, a nie farba. Tak więc, a może właśnie w tym przypadku nie kłamie producent. Zwróćcie uwagę na kartę techniczną. Tam będziecie mieli coś takiego jak tu. Przy każdej farbie są tak zwane klasy od 1 do 5. I to jest pokazane po ilu cyklach szorowania, czyli na przykład w jednym miejscu Wam non-stop, kurde, ketchup chlapie, tak? To po ilu cyklach zmniejszy się, jakby tak po ludzku powiedzieć, ta farba, grubość tej farby, kiedy ona zejdzie. Jak widać, klasa pierwsza jest najlepsza. Jest bardzo dobra i to jest ważne. Tak więc bardzo ważne jest, jaki jest ubytek farby po prostu po tych ilości cyklach szorowania. A drugi ważny, dla mnie osobiście jest ważny, ale myślę, że coraz więcej ludzi tak ma, tak zwane LZO, czyli lotne związki organiczne. Tak to jest, że teoretycznie, bo już się to zmienia, czym bardziej szorowalna farba, możemy faktycznie ją dobrze czyścić, to ma więcej tych lotnych związków organicznych, a one nie są najlepsze dla naszego organizmu. No, przeczytajcie sobie, no to są po prostu różne związki, które my niestety wdychamy, ale są już farby naprawdę bardzo dobre bio.
Polecam. Drugi punkt, płytki, bo też raczej nie wyobrażamy sobie mieszkania, domu, łazienki bez płytek. No i teraz, które wybrać? Bo mamy coś takiego jak płytki ceramiczne, gresowe, gres techniczny, terakota itd. Zazwyczaj wybieramy płytki ceramiczne, gresowe szkliwione i gresowe. Jeżeli chodzi o posadzkę, w ogóle decydowałbym się na gres. Jest to bardzo twardy materiał. Ja wiem, że płytki ceramiczne mogą się bardziej podobać, bo faktycznie tam mamy możliwość więcej wzorów, więcej kolorów. Te kolory są troszkę takie intensywniejsze. No i teraz tak, mamy coś takiego w płytkach jak PEI. PEI 1, 2, 3, 4, 5. I tak jak zobaczycie tutaj, każda klasa jest ok, ale w zależności do jakiego pomieszczenia. Słuchajcie, klasy pierwszej i drugiej to raczej nie uświadczycie u nas, nie ma, ale klasa trzecia już jest w płytkach. Klasa czwarta teoretycznie to już nawet do użyteczności publicznej się nadaje. Teoretycznie ja bym nie zalecał. No a klasa piąta jest to najwyższa klasa, gdzie są te płytki odporne na ścieranie i mając takie płytki można teoretycznie je położyć w całym mieszkaniu, w urzędach, a nawet w sklepach. Teoretycznie. Ja jednak polecam gres. I teraz jaki gres? Gres szkliwiony czy techniczny? Do sklepów, urzędów raczej techniczny, bo inaczej. W supermarketach to tak naprawdę właśnie tam jest w większości gres techniczny, ewentualnie gres techniczny polerowany, dlatego te połyski są. I można po nich pielgrzymki przeprowadzać i tam się nic nie będzie działo. Ale płytka ceramiczna, gres ze szkliwem ceramicznym może się zniszczyć, jeżeli coś upadnie na to. Nie jest to łatwe, żeby zniszczyć, ale możliwe. Nie rzucajcie młotkami i talerzami w domu. Odradzam. Na ścianach oczywiście mogą być płytki ceramiczne, mogą być oczywiście i podłogowe, gresowe, ale mogą też być płytki ceramiczne. Po ścianach nie chodzimy. Zwróćcie na to uwagę, co wybieracie. Teraz powiem Wam o blatach, bo zwróćcie uwagę na blat laminowany. I teraz ludzie, tak go chwalisz, tak o nim dobrze mówisz, no w takich superlatywach, on jest tani, fajny i wytrzymuje, wytrzymuje, ale do czasu. I jeszcze jedno ważne ale. Czasami się zdarza, że robicie blaty po łuku, a nie tylko w liniach prostych. I taki blat laminowany no nie ma szans zrobić. Czyli trzeba uciąć jakby ten przód i teraz ten przód jakoś trzeba dokleić. Można przykleić taką listwę PCV, to jest dosyć solidne, ale to nie jest idealny kolor blatu. To widać, że to jest sztuczne, że to jest doklejane, to jest dorabiane i ludziom się to nie podoba. I czasami doklejają ten sam laminat, który jest na blacie, z przodu. A to niestety się zniszczy najszybciej.
Ja tak mam. Ja tak mam, bo mam lekko po łuku blat. Ja już mówiłem historię wiele razy, tak? To nie było mnie stać kupić lepszego blatu. Zrobiłem taki z pełną premedytacją, z myślą, że po kilku latach go wymienię. Jest dotąd. Ale już po wykończeniu domu, przy pierwszym myciu okien trzeba było wstać na blat, żeby okno w kuchni umyć. No i blat, właśnie ten pasek się oderwał. Zwróćcie uwagę, jeżeli tak chcecie zrobić i zachęcam do zakupu mojego e-booka o tym, jak urządzić kuchnię, bo tam jest wiele takich istotnych porad, lecz również jest opisane, jakie materiały dać właśnie na fronty, blaty czy ściany. Na pewno się przyda. Tym bardziej, że dałem do tego prawie 100 przykładów projektów funkcyjnych wraz z wizualizacjami, jak dana kuchnia wygląda przy takim układzie. No, zachęcam. A ja idę do punktu czwartego. Wiele osób, mając styl nowoczesny, modern classic, glamour, ale nie tylko, loftowych wybiera komody, stoliki, konsole lakierowane. A lakier, który jest na meblach, tak samo w kuchni, który jest na meblach, to tak samo jak lakier w samochodzie. Tylko lakier w kuchni na płaszczyźnie pionowej jest trudniej uszkodzić, ale już na takiej komodzie czy stoliku kawowym niestety dużo łatwiej. Uważajcie na to, bo dzieci nie uważają. <laughs> Dzieci samochodzikami się bawią. Wiem, bo mam dziecko i on ma samochodziki. I mam piękny stolik poobijany. Wspominałem o tym już ostatnio. Tak, i to niestety szybko się niszczy, ale również konsole, które macie często gdzieś w przedpokojach, w korytarzach, no idąc, niosąc coś łatwo można uszkodzić. Lakier niestety odpryśnie. Kolejny punkt. Teraz idziemy do materiałów do obić. Bardzo ważna sprawa. Za chwilkę Wam pokażę urywek mojego filmu, który zrobiłem z tapicerką. Zresztą tu macie link. Warto go zobaczyć, naprawdę warto, bo tam jest dokładnie, nawet testy są zrobione, które materiały jak się brudzą i powiedziane właśnie, które szybciej mogą się zniszczyć. Do domu co warto wziąć? Welur, velvet, alcantare. Tak, to są materiały bardzo dobre, ale ważne są też jeszcze parametry. Na co zwrócić uwagę? Na żakard, który na przykład jest bardzo solidnym materiałem, ta plecionka jest dosyć dobra, ale którą łatwo można zaciągnąć. Ogólnie już przy zwierzętach, kotach to oczywiście odradzam, ale nawet my, mając gdzieś tam w spodniach jakieś ćwieki, coś takiego, łatwo można zniszczyć. Zobaczcie ten urwek tego filmu.
Ja mogę pokazać mniej więcej taką kartę parametrów w tym momencie i zobaczymy mniej więcej, Jak to wygląda? Czyli zobacz, należy zwrócić uwagę.
Później Wam zdjęcie pokażę. Zobaczcie to zdjęcie obok. O.
Mamy gramaturę, tak? No i warto, żeby gramatura była wyższa niż 300 gramów na metr kwadratowy.
Mhm.
Przesunięcia w szwie. No tu w tym momencie to jest kategoria B, najlepsza jest kategoria A. Bodajże jest tej kategorii aż do D. Mechacenie i peeling, kategoria A. I to jest dość istotne, bo nawet jeżeli jest odporna na ścieranie, powiedzmy, że jest według testu Martindale'a, o którym zaraz opowiem, ma dość wysokie parametry, dość wysoką ilość cykli, to w mechaceniu i peeling to też jest istotne, dlatego że przy siadaniu w tym momencie pojawiają się taki nieprzyjemny meszek na powierzchni, na spodniach, dokładnie.
Mhm. Jak nieraz człowiek ma jakieś ponabijane na spodnie, które po prostu może to zniszczyć nieraz ma.
Tak, dokładnie, tak, dokładnie.
Aha.
To samo dzieje się.
Czyli lepiej ta kategoria A, gdyby to było.
Tak, jeżeli tak.
Okej.
Więc najlepiej, jeżeli na całości wszystkich parametrów wszędzie jest kategoria A. Oczywiście tak by było najlepiej. A jeżeli chodzi o odporność na ścieranie, w tym momencie jest wykonywany tak zwany test Martindale'a. W skrócie mogę powiedzieć, że to jest coś na zasadzie, że jakbyś siadł ileś tysięcy razy na kanapie, tyle razy ta kanapa się nie...
Czujecie? Jaka fucha?
<laughs>
Jak sprawdzamy to, nie? Tak, ile ten? 18 tysięcy, jak? No jest jeszcze dobre, to lecimy.
Także to
<laughs> Tak więc koniecznie musicie zwrócić uwagę, nie idzie się, nie kupuje się tylko oczami o ładny produkt, tylko skądś te ceny wynikają, że jedno krzesło kosztuje 400 zł, a drugie 200 zł, tak? Czy tam, nie wiem, 400 i 1000 zł. Nie tylko marka, ale przede wszystkim ten materiał. I na to popytajcie, dobra, a jaka tam jest właśnie ścieralność i tak dalej, użyteczność tego. Dobra, teraz panele winylowe. To też zachęcam tutaj do odcinka o panelach winylowych, jak robiłem testy, czy to się niszczy, czy się nie niszczy i niestety mnie wychodzi, że to się niszczy. Znowu z małym ale. Ten test robiłem już kilka lat temu i ja widzę, uczciwie powiem, ja dalej nie jestem przekonany do tych paneli, do tego materiału z różnych względów. Z różnych względów, ale ja widzę, że faktycznie sprawdza się, że są produkty, które się sprawdzają, może tak, ale jeżeli chcecie kupić panele winylowe, to cały czas optuję za tym, żeby to był jednak jaśniejszy produkt, nie ciemniejszy. Na ciemniejszym zdecydowanie łatwiej zobaczycie rysy. Bardzo łatwo. Jak na tym filmie widzicie, ja nawet potarłem rękami piasek, leciutki żwirek i jak się to poniszczyło, porysowało. Musicie sprawdzić coś takiego jak klasa użyteczności w panelach, bo często kupuję, to znaczy tak, niestety, tak muszę to powiedzieć, często kupujemy ze względu na cenę dany produkt i że pisze coś tam, że to się nadaje do mieszkań. Sprawdźcie tą kartę techniczną. Teraz powiem o panelach laminowanych i tu dosyć szczegółowo to wszystko wyjaśnię, a to też się w dużej mierze dotyczy paneli winylowych. Dobra, panele laminowane.
Bardzo często idziemy do sklepu i widzimy, oho, AC4. AC4 teoretycznie nadaje się do wszystkich mieszkań, do wszystkich pomieszczeń w mieszkaniu, czyli już jest nieźle. Oczywiście jest AC5, AC6 i są AC3. AC3 w ogóle bym raczej odradzał, ale koniecznie, koniecznie zajrzyjcie do karty technicznej, bo klasa ścieralności nie jest tak ważna jak klasa użyteczności. Klasa ścieralności sprawdza tylko, ile właśnie znowu tych cykli będzie, zanim się panel zniszczy, a klasa użyteczności, ile wgłębień może być, przebarwienia, ta ścieralność i to jest ważne. Mamy takie klasy 21, 22, 23 i 31, 32, 33. 20 jak jest z przodu, to się teoretycznie nadaje do mieszkań, trójka jak jest z przodu, to jest do użyteczności publicznej. Ale nic Wam nie stoi na przeszkodzie, żeby kupić, nie wiem, 31, 32, na przykład 32 do swojego mieszkania. Powinno być to solidniejsze, cena raczej nie wpływa. Tak więc jedno to jest klasa ścieralności, gdzie jest ona zazwyczaj na cenówkach pokazana, ale ważniejsza jest ta klasa użyteczności. Kolejny punkt. A zanim jeszcze powiem o tym kolejnym punkcie, to też sprawdźcie, jaka jest gęstość włókna, czyli drewna w drewnie. Powyżej 900 kN jest już nieźle w danych panelach, no bo są AC4 za 40 zł, za 140 zł. To później ta klasa użyteczności i właśnie gęstość włókna, to jest bardzo ważne. Jeżeli kupimy sobie, nie chcę mówić, że to za 40 zł jest do niczego, tak? Ale ono po prostu jest miększe i panie w szpilkach jak przejdą, to po prostu mogą zostać takie delikatne dziurki. Ok, kolejny punkt. Szklane stoliki. Znowu, stoliki tak naprawdę komody, stoły. Często kupujemy też stoły czarne, jadalniane. Szkło jest bardzo twardym materiałem. Jest naprawdę solidnym materiałem, ale w pionie jest fajne, w poziomie niekoniecznie. Mając taki stół, a jeszcze czarny, to paluchy będzie widać jak cholera, ale przede wszystkim rysy i to naprawdę po niedługim czasie. Tak więc uważałbym na to. Zresztą tak jak mówiłem, dajcie znać, czy chcecie odcinek o tym, które materiały szybko się brudzą, czy o tym, jak wyciszyć i wygłuszyć mieszkanie, bo pewnie o tych szkle też bym wtedy mówił, ale szkło się niestety rysuje. Odradzam również, kolejny punkt, odradzam również wszelakie odlewy gipsowe. A tych odlewów mamy bardzo dużo w domach, jakieś kamienie, cegły, no, różne teoretycznie dekoracje. Teoretycznie, bo to nie jest mój styl, nie jest mój gust. Kupujemy to ze względu zazwyczaj na cenę. Nie na wygląd, tylko na cenę. To znaczy, ok, bo to imituje na przykład cegłę, Ale cegła naturalna będzie zdecydowanie ładniejsza. Cegła sztuczna niestety, ale ta cegła odlewana jest po prostu tańsza. Tylko czy na serio? Bo to bardzo łatwo można uszkodzić, ubić, bo to jest gips. Czymś twardszym uderzycie, odejdzie. I teraz weźcie sobie pod uwagę, że na przykład taką cegłę też uderzycie, też niestety można uszkodzić, trudniej, ale można ją uszkodzić. Ale okej, ta cegła przez całą swoją głębokość wygląda tak samo. A tu jeżeli mieliśmy farbkę na kolor czerwony i ubijemy, to zazwyczaj ten gips pod spodem jest biały. No właśnie. Znowu wracam do podłóg. Często mamy ogrzewania podłogowe i wybieramy materiał, który zwie się bambus, deska bambusowa. W dwojaki sposób. Jest to ok, bo faktycznie jeżeli chodzi o przepuszczalność cieplną, jest to niezły materiał, bo na pewno lepszy niż deska. Nie mówię nawet o desce litej, bo to nie możemy kłaść na ogrzewanie podłogowe, tylko warstwowe. Jest to lepszy materiał, ale bambus bejcowany bardzo szybko można zniszczyć. Zobaczcie tutaj. Pierwsze rysy można już zrobić, ciągnąć czymkolwiek. Jeżeli bym miał wybierać bambus, to wybrałbym bambus naturalny, czyli nie bejcowany na jakiś kolor, bo nawet jeżeli się troszeczkę zniszczy, to po prostu nie widać tak tego. W głębi się, ale nie widać, że jest kolor troszkę inny. Plus bambusa jest, zresztą ogólnie drewna naturalnego, że on ciemnieje, na przykład merbau zmienia bardzo mocno kolor pod wpływem UV, ale ogólnie deski właśnie naturalne, w tym bambus, nawet jeżeli zaharatacie, zniszczycie taką deskę, to on po czasie troszkę ściemnieje. Ale ogólnie bambusa bejcowanego odradzam, tak samo jak odradzam, ale to jest taki bonus 10A, ekoskóry, ale też mówiłem kilka razy, tak więc nie będę się zagłębiał. Teraz powiem Wam jedno, bo nie chcemy, przecież ciężko pracujemy na pieniądze i chcemy je wydać słusznie. Czy w takim razie za każdym razem trzeba kupować farbę na przykład ceramiczną, a nie lateksową czy akrylową? Nie. Pamiętajcie o dwóch rzeczach. Zawsze musicie zastanowić się, czy Wam jest potrzebny ten produkt najlepszy, czytaj często najdroższy. No bo jeżeli Ty będziesz przeprowadzał remont, bo wiesz, masz małe dziecko i że za 3 lata albo zmieni się po prostu jakaś sytuacja, albo mieszkasz w małym mieszkaniu i wiesz, że za 3-4 lata będziesz chciał zmienić to mieszkanie. Czy musisz kupować zaraz tą najdroższą farbę? Nie zazwyczaj, nie. Nie musisz. Druga rzecz, bardzo ważna, do każdego aspektu się to dotyczy materiałów wykończeniowych, może nie przy meblach, czytaj kartę techniczną, bo to, co Ci powie sprzedawca, no nikt Ci tego nie da, co ja Ci mogę obiecać, no i tyle. Często tak niestety bywa, nie mówię, że są Nie, że nie ma uczciwych sprzedawców, ale często jest tak, że no jasne, co pan chce, to pan dostanie, tak? I to, co pisze na cenówkach, to pisze taki tylko skraweczek. Po to są te karty techniczne. Remont to jest gruba sprawa, dlatego życzę Wam cierpliwości w przebijaniu się przez te karty techniczne. Przynajmniej z kuchnią nie macie problemu, bo to wystarczy, że zakupicie mój e-book i macie wszystko czarno na białym, jak urządzić taką idealną kuchnię. A jeżeli chcesz nie tylko kuchnię urządzać, ale inne pomieszczenia, to zgłoś się do mnie na konsultację, chętnie z Tobą porozmawiam. Pamiętaj proszę o dzwoneczku, subskrypcji, daj łapkę w górę, napisz komentarz, bo trzeba nakarmić algorytm YouTube'a. On jest żarłok i to lubi po prostu. I daj znać, jaki odcinek ma być następnym razem. A ja na ten moment bardzo Wam dziękuję, do zobaczenia i cześć. Jeśli jesteś w trakcie remontu, potrzebujesz skonsultować projekt, swoje pomysły, to zapraszam na konsultacje wnętrzarskie, gdzie podpowiem, jak urządzić Twoje M. Link w opisie i komentarzu.